Uwielbiamy Cię, Jezu, Synu Dziewicy Maryi. Przyjdź, Duchu Święty, przyjdź przez potężne wstawiennictwo Niepokalanego Serca Maryi, Twojej umiłowanej oblubienicy. Przyjdź, Duchu Święty, przyjdź przez potężne wstawiennictwo Niepokalanego Serca Maryi, Twojej umiłowanej oblubienicy. Przyjdź, Duchu Święty, przyjdź przez potężne wstawiennictwo Niepokalanego Serca Maryi, Twojej umiłowanej oblubienicy. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Drodzy, znajduję się teraz przed Najświętszym Sakramentem. Jezus Chrystus tutaj w Piekoszowie, w diecezji kieleckiej, w kościele jubileuszowym jest wystawiany codziennie w małej kapliczce, tutaj, w takiej pięknej monstrancji, takiej charakterystycznej, która ukazuje tajemnicę wcielenia Syna Bożego. Tą monstrancją jest Matka Boża. Maryja stała się nosicielką Jezusa Chrystusa i wszystkim tym, którzy mają wątpliwość, że mamy czcić Maryję. Jeżeli masz jakieś wątpliwości, to sobie wyobraź, że Maryja przez 9 miesięcy stała się monstrancją Jezusa Chrystusa, Syna Bożego. Nosiła Go w swoim łonie. Niewidzialny znak. Drodzy, stając przed tym Jezusem tutaj i patrząc na Maryję, która nam otwiera swoje łono, swoje serce, w którym nosi Jezusa Chrystusa, tutaj chcę Was zaprosić do tego, abyśmy przyjęli dar życia. Drodzy, Maryja przyjęła Jezusa Chrystusa zupełnie niespodziewanie. Nikt jej wcześniej o tym nie mówił. To była wola Boża. Anioł przyszedł i powiedział jej, że stanie się matką Syna Bożego, i ona się na to zgodziła. Chociaż było to dla niej totalnym zaskoczeniem, chociaż miała inne plany, chociaż to wszystko burzyło dotychczasowy spokój, to jednak przyjęła. W tym miejscu chcę uwielbić Pana Boga za wszystkie poczęcia, za dar życia, który Pan Bóg daje. Daje niespodziewanie, daje w chwili, której czasami małżonkowie się nie spodziewają. I ta monstrancja mówi nam o tym, że życie jest od samego poczęcia, od tego momentu, kiedy łączy się Żeńskie z męskim i powstaje życie, nowe życie, kiedy Bóg daje dar życia. Dziś tyle małżeństw prosi o dar życia i nie mogą go mieć. Dlatego też w tym miejscu proszę o dar życia dla wszystkich małżonków, którzy proszą o dar poczęcia. W tym miejscu też proszę o odwagę dla wszystkich tych, którzy mają powołanie małżeńskie, aby nie bali się wstępować w związki małżeńskie, aby nie bali się zakładać rodzin. Proszę tutaj, aby każda kobieta i każdy mężczyzna, którzy dowiedzą się, że Bóg daje im życie, nie bali się tego, nie bronili się przed darem poczęcia, ale przyjmowali każde poczęte życie, niezależnie od tego, kiedy się ono poczyna i też które to jest już poczęcie. Proszę Cię, Panie, o dar rodzin wielodzietnych. Proszę Cię też, Panie, o to, abyś chronił życie przed wszystkimi tymi, którzy jawnie sprzeciwiają się życiu, którzy niszczą życie już w samym początku, którzy bronią się przed przyjęciem potomstwa, którzy zabijają życie poczęte. Prosimy Cię, Jezu, daj odwagę, daj męstwo wszystkim tym, którzy bronią daru życia i niech zostanie strącony i pokonany starożytny wróg życia, szatan, ten, który czyhał w Księdze Apokalipsy. Jest obraz, kiedy przed niewiastą, która miała począć syna, czyhał smok, który chciał pożreć dziecię. Panie, prosimy Cię, zniwecz starania wszystkich tych, którzy starają się zalegalizować walkę, zabójstwo dzieci nienarodzonych. Prosimy Cię, Panie, za wszystkich tych, którzy targają się na ludzkie życie już w momencie, kiedy ono jest w łonie matki. Panie, prosimy Cię, niech życie rozkwita w nas. Prosimy Cię za naszą ojczyznę, która cierpi na brak powołań, brak powołań do małżeństwa, brak powołań do kapłaństwa, która często się, których jest tak wielu ludzi, którzy się pogubili. Jezu, który przez 9 miesięcy byłeś w łonie Dziewicy Maryi, który tam pod sercem matki wzrastałeś. Prosimy Cię, daj życie wszystkim tym i zdrowie tym, którzy są pod w łonach matek i broń ich. Broń ich przed wszystkimi tymi, którzy chcą to życie zniszczyć, zabić. Prosimy Cię, Jezu.
Jezu, ufamy Tobie, Maryjo Dziewico, Ty, któraś przyjęła życie i od samego poczęcia niosłaś go ludziom, przynieś go i nam. Przynieś do każdego naszego serca, do naszych rodzin i broń rodziny przed wszelkimi prądami i ideologiami, które niszczą rodzinę, które zakłócają naturalny porządek spraw, aby wszyscy uznali, że małżeństwo jest tylko między kobietą i mężczyzną, że nie ma innych związków, tylko ten jeden. Prosimy Cię z całego serca, Maryjo, prowadź nas i dodawaj nam odwagi, abyśmy bronili życia, żebyśmy to życie kochali, nie niszczyli go. Matko niepokalana, niosąca Jezusa, Tobie ufamy. Prosimy Cię w dniu, kiedy Kościół wspomina błogosławionego Stefana Wyszyńskiego. Tutaj mamy jego obraz w przedsionku. Ten wielki obrońca naszej ojczyzny, obrońca rodziny, niech wstawia się teraz za nami. Ten, który nie bał się pójść do więzienia, aby obronić autonomię Kościoła, który bronił tego, co święte w Kościele i w ludziach, który bronił nas przed tym, abyśmy nie popadli w nienawiść. Prosimy Cię, Maryjo, spraw, aby w naszym sercu nie było nigdy nienawiści, abyśmy nawet naszym wrogom, za naszych wrogów się modlili, abyśmy każdego człowieka pragnęli dla niego zbawienia, nawrócenia. Maryjo, Matko nasza, Tobie ufamy. Teraz z tego miejsca chcę Was wszystkich pobłogosławić. Pan z Wami. Niech Was strzeże i błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.